Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Total War Warhammer trzy. Słuchajcie, stała się tragedia. <clears throat> Naprawdę stała się tragedia. Mianowicie przez przypadek usunąłem sobie save'y z naszą gry yy, Uwodzicielami Slaanesha. Jestem załamany, naprawdę. Eee, już wam powiem dlaczego, bo chciałem sobie wyczyścić yy, listę save'ów. Już wam to pokazuję. <clears throat> Tutaj mamy save'y. I niestety zostały tylko te, które zostały tylko te, które mam w chmurze. A więc yy, te, które były robione pod koniec września. Mamy, pod, mamy koniec października, jestem jakiś miesiąc z nagrywaniem do tyłu w takim razie, jeśli chodzi o save'y. I w ogóle to myślę, że seria nie jest już do uratowania. Yy, słuchajcie, wszystko dlatego, że popełniłem jeden mały błąd. Zacisnąłem to zamiast tego. Ponieważ tu sobie zaznaczyłem, że to i usunęło mi się niestety cała moja rozgrywka usunęła się właśnie ze sprawą tego przycisku, nie? No, tak więc słuchajcie, musimy zacząć nową zabawę. Eee, myślę, że może kiedyś jeszcze do Uwodzicieli Slaanesha wrócimy. Eee, ale słuchajcie, tymczasem myślę, że zagramy sobie kampanię, oczywiście nową, nie mam innego wyjścia. Imperia Śmiertelnych, znaczy nieśmiertelnych.
In the name of Magnus.
I słuchajcie, zagramy sobie wampirami. Bardzo dawno wampirami nie grałem.
All shall know
Ale myślę sobie, że nie zagramy sobie byle jakim wampirem, tylko zagramy sobie najstarszym spośród wampirów. A znaczy, może nie spośród wampirów, ale z von Carsteinów na pewno. To tak w dodatku nie do końca jest, nazywa się von Carstein, ponieważ jest on... Yy, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Myślę, że sobie w linku pod filmem będzie odnośnik do kanału, który wam wyjaśni całą historię związaną, jak powstały wampiry, jak to się wszystko łączy z królami grobowców, a więc tą pseudoegipską frakcją nieumarłych, ponieważ te dwie frakcje są ze sobą silnie powiązane z Nagaszem, który był pierwszym z nekromantów. No a von Carstein, słuchajcie, no koleś, który przybył do Sylwanii i przez którego imperium miało bardzo poważne kłopoty, ponieważ koleś chciał swego czasu zostać imperatorem. No ogólnie długo by gadać, długo by gadać. Mm, możemy zagrać nim oraz tu jest jeszcze jego, jest jego żona Izabela.
yy, którą on zresztą przemienił.
King of Darkness.
Dobra, mniejsza z tym. To jest bardzo długa historia, nie będę tutaj teraz całej opowiadał. Znaczy można zobaczyć, gdzie będziemy startować. Oczywiście tutaj, w Sylwanii. E, tu możecie sobie poczytać historię. Był pierwszy najpotężniejszym wśród wampirów Sylwanii. E, no właśnie, no właśnie, no właśnie. E, wampirzy hrabiowie. Dobra, słuchajcie, rozpocznijmy naszą zabawę.
The world will drown in blood.
Tak jest, moi drodzy. Świat utonie we krwi.
Van Kruger wie, że zajął słabą pozycję. Kazał więc swojej armii wyjść ci naprzeciw. Wykorzystasz ją przeciw niemu. Do ataku!
O kurde. O kurde, czekajcie. Zobaczcie sobie, sytuacja jest zupełnie inna niż była na przykład, kiedy odpalało się dwójkę. Eee, czy ja tutaj w ogóle nie widzę Manfreda? Moi drodzy, wygląda to, że tu Manfreda nie ma. A może będzie po prostu jako jeden z lordów do, tutaj do dołączenia do naszej armii.
Who wishes the red kiss?
Kogo my tu mamy? Szerzy spaczenie. Upełnianie oddziałów.
Darkness gathers.
Eee, Izabela von Karstein. Iza, Iska. Iza, Iza, ja bym cię... Legendarny bohater. Aha, on jest tu jako bohater.
Now?
On jest lordem.
The world
Mamy, słuchajcie, zamek Drakenshof. Mamy e, Schwarzhafen. Schwarz, e, pamiętam, że w poprzednich częściach, jak się, jak się grało von, Kars, von Karstein, Wladem von Karstein, to zaczynało się tutaj, w Schwarzhafenie i miało się tylko tą osadę. Ponieważ tutaj wówczas w Drakenshofie siedział nie kto inny jak właśnie Manfred. No i to wszystko było dosyć, dosyć tutaj utrudnione. Południowa Sylwania. Kurde, no to słuchajcie, to będzie super giera teraz. O ile sobie save'u nie usunę. Dobra, to tak, ty koleżanko tutaj dołączasz, ponieważ wy...
Join me.
Największe szanse na... Momento. Eee, wyszukiwanie. Rozszerzenie kontroli. Zmniejsza prowincji. Aha. A, u, czyli u nas będzie zwiększać kontrolę, a u przeciwnika będzie zmniejszać kontrolę.
Powstrzymanie uzupełnień, zabójstwo, dobra, okej. Ale tak, ty mi się tutaj przydasz.
Darkness comes.
Jak to w ogóle ze spaczeniem wygląda naszym? siedemdziesiąt pięć procent. To możemy sobie rozbudować. Tu byśmy mogli jeszcze coś zbudować. Co mi to daje? Mauzoleum szalonego hrabiego. Bohater werbunek wampir. Limit bohaterów ok. Koszt werbunku. Dobra, ale ja bym przede wszystkim chciał to, kopalnię złota, bo potrzebujemy hajsu. Nie będę ukrywał, że ten hajs to mi będzie bardzo potrzebny. Ok, tu mamy to dobrze zrobione. Tu też jest fajnie. To są warkhulfy. Pamiętam, że to były te wielkie, takie nietoperze wampiry. To są warkheisty, to też są wampiry niższego rodu. W ogóle co ja tutaj mam za budynki? Zobaczmy sobie. <clears throat> Tutaj mamy co? Upiory kurhanów. Mnie oczywiście bardzo mocno interesuje... Co mnie interesuje? Gdzie są? Gdzie to jest? A, przepraszam, to tutaj bym musiał szukać. No, o właśnie. Tutaj są. Szlaty Maszkaron. To jest tak w zasadzie wielki, nieumarły nietoperz. No to kurde, jesteśmy w domu, moi drodzy. Jesteśmy w domu. Będzie ciekawie. Tutaj mamy zjawy. Tutaj mamy czarnych rycerzy. Kurde, no słuchajcie, wracamy. Wracamy z serią. Dobra, co byśmy tu mogli sobie na szybko zwerbować? Nasza armia jest taka trochę... Weźmy sobie tych. Zombie nie chcemy. Dobra, zwerbujmy ich.
You dare!
No to słuchajcie, będziemy tutaj plugawić te tereny. Trwały efekt miejscowy. Ty mi będziesz zwiększać uzupełnianie strat.
I assent.
What?
Więc w sumie mogłabyś się przydać. Zobaczmy, co ty tutaj masz za możliwości rozwoju. Mistrz domeny wampirów. A, zaklęcia poprawione, okej. Jednak się oczywiście tutaj skupię na... Yy, przede wszystkim skupię się na rozwoju jego możliwości walki. A tutaj na zupę... Znowu powstają pięć procent aha, dla zniszczonych jednostek odzyskiwanych po bitwie. O, fajne to jest. To jest super. To by trzeba by to było sobie zrobić. Dobrze, dobrze, dobrze. Co my tutaj mamy? Aha, tutaj musimy zbierać te e, krwawe pocałunki, dzięki którym będziemy mogli wybudzać kolejnych e, członków naszej rodziny wampirzej. Badanka. Okej, co my tutaj mamy? Mamy a, e, Księga Arkhama. No i tutaj są odporność fizyczna. Możemy pobrać statystyki naszych wojsk po prostu. To byśmy sobie to zrobili. Tak jest. Dobra, możemy zniszczyć tą armię.
I am invincible. I shall enslave.
Tak jest. Stoczyć tą bitwę. Dobrze, moi drodzy. O kurde, wszystkie nasze jednostki mają naprawdę straż przednia. Wiecie, co to oznacza? Że możemy zacząć tą walkę o wiele, wiele bliżej niż przeciwnik.
Blood Knights!
Dlatego na przykład możemy tutaj ustawić naszą kawalerię, a nasze jednostki latające ustawić sobie na przykład tutaj. Czarny powóz. Co ty w ogóle robisz, czarny powozie? Bo jeszcze ciebie nigdy nie miałem. Eee, przywołanie śmierci. Okej, przebicie pancerza, jednostka przeciwpiechotna wywołuje terror. No fajnie, fajnie, fajnie. Dobra.
What do you want?
Nasz duecik będzie tutaj. No słuchajcie, tutaj mamy straż grobową. Bardzo silna piechota. Dobra, zaczynajmy zabawę. Wy od razu tu. Tak jest. Myślę, że my od razu możemy wbijać tu. Od razu wlatywać im na tyły. Naprzód.
Darkness reigns.
Wy zająć się nimi.
Vlad von Carstein! Hungry for blood!
Uderzać, tak jest. Krwawi rycerze, to jest, słuchajcie, kawaleria wampirów. Mm.
Kneel before your master.
Regeneracja żyćka. Wykończyć go tam. No, tu jeszcze nasze wampirki. No i tam go zaraz go wykończą, nie? Tak jest, warheisty uderzyły. Zabili go. Zabili go, ich armia się rozpada.
Master of the undead. Warlord! With haste!
No, już jest po bitwie, nie? Zakończę bitwę. Pięknie, moi drodzy. Pięknie, pięknie. Uzupełnienie armii. Moc magiczna, doświadczenie jednostek. No, ja bym chciał uzupełnić sobie te straty przede wszystkim. Wróg zabity w boju, proszę bardzo. Misja zakończona.
Vlad von Carstein, King of Darkness.
O to chodzi, o to chodzi. Co my tu mamy? Bierna umiejętność głód. Relacja życia. Eee, ofiary na kawałki, żywi się krwią. To jest fajna rzecz. A ja bym sobie zrobił to. A, czekajcie, bo ona też ma awans. Dobrze. Uzupełniane, uzupełnij oddziały. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
I am invincible, swifter than death.
Podejdźmy sobie tutaj. Bo musimy tutaj tą armię sobie dozbroić. Jakie mamy statystyki?
Obrona w zwarciu. Jedynie obronę w zwarciu mają lepszą. No i też, że skutecznie przeciwko dużym wrogom, nie? Dobra, to na razie tak.
Descendant of Bathory.
Ty mi się tutaj stój. To niech się tu robi. Dobra, kończmy turę. Lećmy dalej w takim razie, moi drodzy. Kurde, dwieście osiemdziesiąt dwie frakcje znowu. Ale myślę, że to szybko po prostu przejdzie. Raczej bez większych problemów. No słuchajcie, patrzcie, już trzy. Już trzy frakcje przestały istnieć. Zelik van Kruger. No kurde, lecą te frakcje, coraz mniej tych dziadów. To mi się bardzo podoba. Oby tak dalej.
Jeden się przemienił i dołączył do nas, mój panie. Możemy pozyskać ich więcej, jeśli przebudzimy starożytny ród.
No co? A, okej. W sensie, że pocałunki. Yy, zabijaj lordów, o walce, dokonuj zamachów, a także przyłączaj frakcje. Bardzo fajnie, okej.
All shall know me and tremble.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Armia jest gotowa do działania. Jaki to jest garnizon? Trochę konkretny. Troszkę konkretny ten garnizon.
The world will drown in blood.
Dobra, werbujmy sobie jeszcze jednych.
Cower before me.
Dobrze. No i myślę, że możemy uderzyć.
I want their soul!
Tak jest. No, co oni tu mają? Zombie, no. Kurde. Dobra, nie traćmy czasu. Szturmować. Dobrze, moi drodzy. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, ustawiajmy się. Tu. Co tu są za takie magiczne światełka? Kurde, trochę creepy tu jest. Ale fajnie widać, że ten wpływ spaczenia ma tutaj wpływ na wygląd pola bitwy.
To jest bardzo fajna opcja. Gdzie byśmy się tutaj mogli ustawić, co? Dobra, zaczynajmy. O kurde, nie! Jak najszybciej tutaj. Co oni będą knuć? Boże, jaka tajemnicza mgła w tych lasach. Idziecie na nas? Z życiem, z życiem. Wchodzić na ich tyły. Dziwi mnie to, że tutaj, no, chyba świeci słońce, nie? Więc w jaki sposób w ogóle te wampiry tutaj funkcjonują, tego nie wiem. Dobra, oni reagują na nasze przemieszczenie wojsk. Bardzo ładnie. Naprzód.
Vampire!
On death's wings!
Dobrze. W ogóle von Carstein był zabijany wielokrotnie w czasie swojej działalności. Skupicie na atakowaniu tego oddziału. Pomóżmy im tam. Albo nie, tutaj lepiej uderzyć.
End them!
Rozjechać te psy.
Vlad von Carstein!
Dobra.
Tremble, fools!
Dobra, un momento.
Blood Knight!
Dobra, pieski tutaj wymordowane.
Fear the Knights!
Uderzyć. Tak jest, zmiażdżyć mi to dziadostwo. No nie mają szans, nie? Padli. Wszyscy. Zakończyć bitwę.
Pięknie, moi drodzy. Pięknie, pięknie. E, tak jest, słuchajcie, pierwsza osada zajęta. Szczęśliwy kamień dostaliśmy. U, poziom. To mi się podoba. Dobra, oczywiście zająć to. My mamy cały obszar ogarnięty. Napotkano frakcję. O kurde, tutaj są elfi, elfie elfy. Dobra. Prowincja zabezpieczona, okej. Tutaj są krasnoludy. Ja bym z krasnoludów chętnie bym sobie wasali zrobił. Zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda.
Welcome, kin. You must...
Okej. My tu mamy, kurde, pakty o nieagresji z ludźmi. To ciekawe wszystko bardzo. No dobrze. Ładnie widać tą różnicę pomiędzy tam, gdzie jest spaczenie, a tym, gdzie jeszcze nie ma. Dobra, tutaj daje mi to rozwój, niech to będzie.
King of Darkness.
Tutaj mamy poziomy.
Devourer of light.
Co ty tu masz? Okej, tempo uzupełnienia strat. Znaczy wskrzeszenie jednostek po bitwie i tempo uzupełnienia strat. To jest dla mnie ważna rzecz. A ty, koleżanko, spaczenie. Dobrze.
The world will drown in blood.
Okej, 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 okej. No nie martwią te ci krasnoludy, że one tutaj mogą mi coś kurde kombinować. Bo ich relacje z nimi, nasze z nimi nie są jakieś dobre. Też. A poza tym no to są tereny, w których no minus jeden do kontroli, koszt budowy zwiększony trzydzieści procent. Więc to są tereny też, w których no tak nie za bardzo dobrze się czujemy, nie? A to najwyżej wiecie, to najwyżej się spali te tereny, nie? Tutaj to też ponury las, zielonoskórzy. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie chcemy tutaj zagarnąć jak najwięcej ziem. Dobrze, moi drodzy, myślę, że na pierwszy odcineczek to tutaj byśmy to sobie zakończyli. Słuchajcie, dziękuję wam za waszą uwagę, dzięki za wszystkie wasze, za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje, dzięki, że byliście ze mną. No i trzymajcie się, hej, do następnego, na razie.